Dzień dobry. Dzisiaj do oferty trafia kolejna piękna sztuka B M W seria trzy model G dwadzieścia jeden z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z silnikiem dwulitrowym diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, oczywiście z X-Drive'em w pakiecie M Sport. Samochód w dalszym ciągu na pełnej gwarancji producenta do jedenastego września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jeżeli chodzi o jakąkolwiek historię szkodowości, nie miał absolutnie żadnej. Do samochodu posiadam raport AutoDN A. Mogę oczywiście do maila udostępnić. Nie ma też żadnych szkód parkingowych, zarysowań czy czegokolwiek. Wiadomo, na felgach dziewiętnastkach mamy tutaj delikatne przetarcia rantów. Do samochodu jest dołączany komplet oryginalnych kół zimowych na bardzo ładnych felgach osiemnastkach, również z pakietu M Sport. Auto wyposażone, jak widać, w pakiet Shadow Black, czarny grill, czarne końcówki układu wydechowego, czarne listwy. Jeżeli chodzi o wyposażenie pojazdu, mamy oczywiście wyświetlacz head-up, pełny pakiet zimowy, łącznie z grzaną kierownicą, oczywiście fotele, dysze spryskiwaczy, jak również w samochodzie znajduje się ogrzewanie postojowe Webasto. Auto posiada trzystrefową klimatyzację, tylna klapa oczywiście elektryczna. Auto, jak widać, bardzo poszanowane, zadbane. <clears throat> Nawet po bagażniku nie widać, żeby coś było tutaj włożone. Składanie elektryczne tylnej kanapy. Jedyny mankament, który zauważyłem przy myciu samochodu, to delikatna wgniotka na drzwiach tutaj. Praktycznie jej nie widać pasażera z przodu, ale jest.
Listwy oczywiście od M Sport. Auto, jeżeli chodzi o przebieg, ma siedemdziesiąt siedem tysięcy zrobione. Niedawno był wykonywany serwis filtrowo-olejowy, około pięć tysięcy kilometrów temu. Tak, siedemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćdziesiąt kilometrów. Już sprawdzamy. Najbliższa wymiana to płyn hamulcowy. W przyszłym roku badanie techniczne. Świeżo po kontroli filtrowo-olejowej. Przy siedemdziesięciu jeden tysiącach kilometrów łącznie z wymianą filtra paliwa. Przy czterdziestu siedmiu duży przegląd filtrowo-olejowy z kontrolą pojazdu, wymianą wszystkich filtrów powietrza. Przy dwudziestu czterech pierwszy przegląd filtrowo-olejowy i kontrola pojazdu dwa dwadzieścia trzy. Auto oczywiście wyposażone w kamerę cofania, <clears throat> asystenta parkowania, asystenta cofania, łopatki zmiany biegów przy kierownicy. I oczywiście jest radar, czyli tempomat aktywny do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Mamy również tacę indukcyjną, jeżeli chodzi o ładowanie telefonów. Nawet chyba będzie widać w tej chwili migający head-up, ale to zawsze jak nagrywamy wideo, tak to mniej więcej wygląda. Wejdziemy sobie jeszcze posłuchać silnika.
Samochód <clears throat> dwunastego czy trzynastego grudnia był na sprawdzeniu gwarancyjnym w B M W w teamie w Długołęce. Jeżeli chodzi o wszystkie systemy bezpieczeństwa, w idealnym stanie. Na chwilę obecną jedyna rzecz, a to przypadłość modeli serii trzy, jest delikatne zapocenie na tylnym moście. Samochód umówiony do A S O, będzie wymiana uszczelniacza z kontrolą oleju w tylnym moście. Poza tym to wszystko. Zapraszam.